W tym budynku na parterze mieścił się pierwszy moniecki sklep spożywczy, który z cza-, z czasem stał się sklepem wielobranżowym. Też przez pewien czas w tym budynku mieścił się, mieściła się szkoła moniecka. Pierwsza moniecka szkoła później została przeniesiona do budynku specjalnie wybudowanego przez mieszkańców Moniek. Ale wróćmy do kościoła. Kościół zaczęto budować tak około roku tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego, trzeciego. W sumie budowa trwała dosyć długo i kościół został oddany po chyba siedmiu czy ośmiu latach do użytku. Była to przepiękna świątynia, z której byli bardzo dumni wszyscy mieszkańcy. W ogóle jak się czyta o historii, czy rozmawia się lu-, z ludźmi o historii tego kościoła, to ja, mnie to zawsze wzrusza, jak bardzo biedni ludzie zdecydowali się na budowanie tak pięknej świątyni i ją wybudowali. To były czasy naprawdę trudne, bo panowała powojenna bieda, brakowało wielu podstawowych rzeczy, jednak ludzie się na to zdecydowali. No i byli z tego kościoła niesłychanie dumni. Ponoć, e, gdy była ładna pogoda, to z najwyższego punktu kościoła było widać kościół Świętego Rocha w Białymstoku. Więc, e, tylko trzeba pamiętać, że w okresie dwudziestolecia międzywojennego była inna przejrzystość powietrza, było mniej samochodów, było inne zalesienie też terenu. Niestety, e, kościół, e, tym nowym kościołem mieszkańcy się bardzo krótko cieszyli, bo raptem do sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Dokładnie jedenastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku kościół moniecki zostaje wysadzony w powietrze. To jest ogromna tragedia. Jak czyta się wspomnienia, czy też się rozmawia z ludźmi, którzy to pamiętają, to dla nich to jest tak, jakby ktoś z rodziny umarł. Dla, dla mieszkańców Moniek i okolicy to, to było coś niesamowitego. Dlaczego Niemcy ten kościół wysadzili w powietrze? Prawdopodobnie właśnie ze względu na ten doskonały punkt obserwacyjny. Podejrzewam, że kiedy toczyły się walki wcześniej, jeszcze przez dwa trzy tygodnie na, nieopodal pod Knyszynem, to Niemcy tutaj mieli albo punkt łączności, albo punkt obserwacyjny. Jak kościół został wysadzony w powietrze, to jeden z okolicznych domów został z, zepchnięty z fundamentu. Teraz nie ma, teraz mam taką pseudokopułę. Kopuła kościoła doleciała aż prawie do przejazdu kolejowego. Słuchaj, tutaj zobacz, jest na górze krzyż, no nie? To jest krzyż, który był, może podejdźmy bliżej, będzie lepiej widać. Został wykuty przez kowala z takiej miejscowości wsi leżącej nieopodal, nieopodal w Dzieńkoniach. Ten krzyż, jak kościół został wysadzony w powietrze, to po torze balistycznym, takiej pokrzywej balistycznej, doleciał aż do przejazdu kolejowego. Później ten krzyż został ponownie do tego samego kowala zawieziony i on go przekuł. Ten krzyż jest ten sam. Odbudowa kościoła trwała dosyć długo, bo przez wiele lat komuniści nie chcieli zgodzić się na odbudowę kościoła w Mońkach. Dopiero zgodzili się na to w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym i kościół został dosyć szybko odbudowany. Niedawno, a dokładnie pięć lat temu, obchodziliśmy stulecie parafii. No i wtedy właśnie o wielu rzeczach ciekawych się dowiedzieliśmy.
Także teraz kościół jest wpisany do rejestru zabytków, ale zacząłem wam opowiadać o kaplicy świętego Kazimierza. Otóż jak kościół był wysadzony w powietrze, no to pojawia się potrzeba, gdzie od, odprawiać mszę.
Msze.
A jako że ta kaplica pierwsza była bardzo mała, to dobudowano drugą część. I to, to, to jest bardzo dobrze widoczne.
Panie Bogdanie, ja tutaj chodziłem na religię.
O!
Jak w szkole podstawowej się uczyłem, to tutaj były, mieliśmy lekcje religii.
O proszę, no to ja wiem, żona mi też to opowiadała, mam żony z Moniek, także widać wyraźnie.
Tak.
Stara, nowa część kaplicy. W ogóle ta kaplica ma, sama w sobie ma niesamowitą historię, tak poza tym. Jak przyszli Sowieci, to w tej kaplicy umiejscowili e, szkołę, umiejscowili jakiś tam urząd ponoć na początku i zrobili z tej kaplicy częściowo dom kultury, czy też rodzaj sali takiej, gdzie odbywało się przedstawienie. W tym czasie kaplica była nieużywana do celów sakralnych, bo był kościół, ale niedawno zbierając materiały do książki o Mońkach, rozmawiałem z panem Adamem Sierbą i on mi opowiedział taką rzecz, człowiek, który ma lat, ponad lat dziewięćdziesiąt lat już w tej chwili, jako dziecko w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku w tej kaplicy mówił wierszyk po rosyjsku.
O proszę.
Do, do dzisiaj ten wierszyk pamięta.
Panie Bogdanie, książka o Mońkach będzie nosiła jaki tytuł?
Książka Mońki, Historia powstania i rozwoju miasta.
O proszę, no to
Prawdopodobnie jeszcze być może będzie...
moja mała ojczyzna.
Cieszę się. Także ta kaplica w okresie okupacji niemieckiej mieścił się tutaj początkowo niemiecki Amtskomisariat. To było coś takiego, gdzie taki niemiecki urząd, który odpowiadał za eksploatację tych terenów. To właśnie w tym urzędzie decydowano, ile osób pojedzie na roboty do Niemiec, ile mleka, zboża, mięsa mogą, mają dostarczyć poszczególne wsie. W ogóle w okresie dwudziestolecia, to też w, w okresie wojny, w czasie okupacji niemieckiej Niemcy mieli dokładne spisy wszystkich krów, świniaków i tak dalej. I, i gdyby nie można było na przykład, będąc nawet właścicielem świniaka, zabić tego świniaka na własne potrzeby, tak jak no, praktykowano jeszcze do niedawna w polskich, na polskiej wsi, trzeba było uzyskać zgodę od Niemców. No i znany jest przypadek, że jeden z gospodarzy monickich taką zgodę uzyskał, ale jak to Polak zakombinował, miał drugiego świniaka ukrytego. No i w tym momencie no, postanowił tego drugiego świniaka też ubić. I w trakcie świniobicia nadjechał na to wszystko taki komisarz niemiecki zwany popularnie Kulawym, który doskonale znał język polski, prawdopodobnie pochodził z Mazur. Kulawy dlatego, że miał, był chromy na jedną nogę, zobaczył, wpadł na pod... w ogóle pojawił się najpierw krzyknięto, że Kulawy jedzie, więc za, zaczęto przynajmniej dwie połówki świniaka schowano, ale nikt nie zauważył, że schowano dwie Prawe bądź też lewe. No i ten kulawy przyjeżdża, no i jest, zapan-, zapanowała konsternacja, bowiem na podwórku leżą dwa, dwie połówki świniaka i każda ma ogon. On stwierdził, że po raz pierwszy widzi świniaka z dwoma ogonami. Prawdopodobnie mięso dla tych ludzi zostało zarekwirowane, oni zostali no, w sposób dotkliwy przez niego pobici. Ale to tak na marginesie. Tutaj nieopodal kościoła jest taki dom, w którym ponoć w czasie wojny e, Niemcy umiejscowili zakład, czy też przetwórnię mleka na masło. Zaraz podejdziemy, to wa-, ten dom jest w tej chwili opuszczony.
Przetwórnię mleka na masło.
Tak, produkowano z mleka masło. Ludzie przywozili mleko, te mleko było, e, przetwarzane, były takie wirówki, jak w jakiś tam sposób, ja się na tym nie znam, e, przerabiano właśnie na masło, które wysyłano następnie do Prus Wschodnich.
Ale panie Bogdanie, nie wszyscy o tym wiedzą, że w Mońkach była mleczarnia przed tą, którą teraz mamy.
No właśnie, e, jeszcze przed drugą wojną światową, w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym mieszkańcy Moniek wspólnie z ówczesnym proboszczem, e, postanowili, e, założyć w Mońkach mleczarnię. I ta mleczarnia powstała. Ona się zaczęła błyskawicznie rozwijać, ponieważ, e, z-, skupowałem mleko od okolicznych mieszkańców, które następnie były, było przerabiane na masło, a te masło w beczkach wysyłano do Warszawy. Niestety działalność mleczarni została przerwana przez wybuch drugiej wojny światowej. I mleczarnia w czasie wojny została bardzo mocno zniszczona.
Panie Bogdanie, jak otwarte może grzecznościowo na chwilkę?
Yy, można wejść do kościoła, tylko podejrzewam, że krata jest zamknięta. Jeżeli jest potrzeba, to ja mogę poprosić siostrę i siostra nas wpuści dalej.
tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt.
Tak, to, jest, to są daty, kiedy powstały te drzwi. Tutaj właśnie jest nasz moniecki kościół pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej, nie Boskiej, tylko Bożej Cze-, e, e, Częstochowskiej i Świętego Kazimierza. Jest to.
Ja, ja zawsze źle mówiłem, Matki Boskiej.
Ale to wszyscy tak mówią. To właśnie jest tak, moja żona z tym walczy, że jednak nazywamy się troszeczkę inaczej. Bardzo łatwo pomylić.
Ale ołtarz główny przepiękny.
Ołtarz główny został kilka lat temu poddany renowacji. Także został poddany renowacji. No niestety nasz kościół jako zabytek wymaga cały czas e, ogromnych nakładów, żeby utrzymać to wszystko w należytym porządku. Musimy wymienić ławki, musimy wyremontować kilka rzeczy.
Miałem swoją komunię w tym kościele, bierzmowanie.
Ja się tutaj ożeniłem. <laughs> Moje dzieci zostały ochrzczone, także pewnie kiedyś spocznę na katafalku, gdy przyjdzie mój koniec. A tu są właśnie dwie tablice, tablica, która została ufundowana przez cech rzemiosł w Mońkach, dar rzemiosła w Mońkach z okazji chyba w dziewięćdziesiątym piątym roku, więc siedemdziesięciopięciolecie parafii.
W ogóle tutaj właśnie jak popatrzymy na tą tablicę, tutaj widzimy całą masę wybitnych osób w historii Moniek, a w zasadzie księży, którzy Mońki w pewnym sensie stworzyli. Mamy, poczynając od, od, od góry, księdza Małeńcz-Malickiego, przez niesamowita postać.
Postać.
Następnie kolejny proboszcz Żołdziewicz. W czasie pierwszej wojny światowej był kapelanem w armii rosyjskiej w twierdzy osowieckiej. Swą postawą zdobył uznanie rosyjskich oficerów. Ponoć miał dostać medal, niestety nie dostał tego medalu, bo armia rosyjska stąd się wycofała. Kolejny ksiądz Łozowski, ksiądz, który spędził w Mońkach dziesięć lat, dokończył kościół, naprawdę włożył duży wkład w rozwój Moniek. Kolejny ksiądz proboszcz Dowgiło, no ta, ta postać trochę kontrowersyjna, bo mieszkańcy Moniek zarzucają mu, że mógł Niemców przekupić, żeby kościoła nie wysadzali w powietrze, to ponoć uciekł, no ale nie do końca jest to prawda, moim zdaniem. On, on właśnie był jednym z współzałożycieli tej mleczarni, o której wspominałem.
Mhm.
Kolejna postać wybitna, która jest chyba najbardziej lubiana i ceniona w Mońkach, jeżeli chodzi o księży i wspominana bardzo dobrze, ksiądz Budnik. Człowiek, ksiądz, który odbudował kościół, zbudował ten kościół, w którym obecnie jesteśmy. Robił to w bardzo trudnych czasach i naprawdę człowiek niesłychanie, niesłychanie skromny. Parafianie kupili mu kiedyś, chcieli kupić mu samochód. On odmówił, powiedział, że te pieniążki chce przeznaczyć na budowę kościoła. Także mamy szczęście do dobrych proboszczów w Mońkach. Zresztą obecny jest też wspaniałym człowiekiem. To co prawda mój dobry, uważam go za swego przyjaciela, więc troszeczkę będzie, że, żeby nie było, że, że, że robię mu dobry P R, ale jest naprawdę dobrym proboszczem, bardzo stara się o naszą świątynię. Wiele rzeczy dzięki niemu i przy jego udziale zostało już zrobione. Tutaj mamy ksią- grób księdza Budnika, który był właśnie kościół moniecki odbudowywał. Ten oczywiście po raz drugi. Proszę spojrzeć, jesteśmy teraz na wzgórzu kościelnym. Popatrzcie Państwo, gdzie jest przejazd kolejowy. Nie wiem, można tutaj stąd będzie widać e, widać e, semafory. Do tego miejsca, to jest ponad sto, grubo sto metrów doleciało krzyż i kopuła z kościoła, który był wysadzany w powietrze. W ogóle z, e, też mam już sam dosyć ciekawą historię, jak zajmowaliśmy się akurat, jak robiliśmy stulecie parafii, To pewnego razu siedzę sobie w biurze swoim w Białymstoku, dzwoni do mnie facet z Moniek, mówi: Panie Bogdanie, kulę znaleźliśmy. Mówię, no ale jak kulę znaleźliśmy, to dzwońcie po saperów. Nie, mówi, nie taką kulę, tylko kulę z kościoła starego. I ta kula, z, z, resztki, fragmenty kościoła znajdują się, są zakopane w ziemi w pobliżu przejazdu kolejowego. Tak?
Panie Bogdanie, a ten budynek przy kościele to gdzie stał?
Ale o którym mówimy? Tym, w którym masło produkowano?
Tak.
Już właśnie idziemy. To jest ten budyneczek, który jest taki drewniany, niestety pordzewiały, opuszczony. W tej chwili tam są jakieś reklamy na tym budynku. Z...
A ja to nigdy o tym nie wiedziałem.
No ja też nie wiedziałem, ale się ostatnio o wielu rzeczach o Mońkach dowiedziałem.
Jeszcze trochę drewnianych domków w Mońkach zostało.
E, tak, e, był taki czas, że w Mońkach pozwalano budować tylko domy parterowe, ponieważ to nie miasto, a później zakazano budować domów parterowych, bo to już miasto.
A był w Mońkach domek dróżnika?
Tak, e, właśnie był domek dróżnika obok przejazdu kolejowego. Przez pewien czas on w ogóle miał bardzo fajny kształt, taki jeszcze niedawno widoczny. Niestety teraz został przebudowany i jest mało, już nie, nie wygląda tak fajnie. Obecnie jest dobudowany, jest, znajduje się obok dużego domu mieszkalnego. Ale był przed wojną rzeczywiście domek dróżnika i to wyglądało, wyglądał naprawdę bardzo fajnie. Przez wiele lat w tym domku po wojnie mieścił się jeden z najbardziej popularnych monickich sklepów spożywczych. Niestety został zlikwidowany z, wraz z pojawieniem się Biedronki, a później, w zasadzie najpierw Lidla, a później Biedronki.
No dobra, jak już jesteśmy przy temacie sklepów, to przed wojną co? Mieliśmy karczmę w Mońkach?
Przed wojną w Mońkach była karczma. W ogóle pierwsza karczma, o której wiemy, że istniała w Mońkach, to jest informacja z roku tysiąc osiemset chyba osiemdziesiątego drugiego.
Naprawdę?
Tak. Akurat tak się zdarzyło, że była niesłychanie, siedem, przepraszam, tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego. Akurat tak się złożyło, że była bardzo ciężka zima i pociągi utknęły w śniegu. I w takiej gazecie Świat ukazała się informacja, że pociąg w Mońkach utknął, pasażerowie nie mają co jeść, objedli miejscowego dróżnika doszczętem, że wszystko co miał, wszystkie jego zapasy zjedli, a miejscowy karczmarz sprzedawał kawałek cukru bodajże po dziesięć kopiejek, co było dosyć dużą kwotą. Natomiast w okresie dwudziestolecia międzywojennego w Mońkach istniało, istniała karczma, istniała restauracja, było kilka herbaciarni.
I ta restauracja miała jakąś nazwę?
Nie, chociaż niektórzy mówią, że miała nazwę Zacisza. Natomiast było kilka piwiarni, były herbaciarnie. W Mońkach przed wojną były dwie kuźnie, były dwa młyny. W zasadzie Mońki pełniły rodza-, rodzaj takiego swoistego centrum handlowego dla najbliższej okolicy. W prasie z okresie, z okresu dwudziestolecia międzywojennego można znaleźć informację, że Mońki są mia-, osadą, która przekształca się w miasteczko. Z tym, że jeżeli chodzi o potencjał ludnościowy, to nie była ta jakaś duża liczba, nie było to dużo osób, bowiem było to raptem trzysta, około trzystu osób, czterdzieści sześć domów, więc
czterdzieści sześć domów, ale to jaki rok?
trzydziesty dziewiąty.
trzydzieści, no, trzysta osób.
Około trzystu, tam dokładnie dwieście chyba siedemdziesiąt dziewięć, więc nie, nie jest to jakoś tak dużo, natomiast wszyscy z okolicy przyjeżdżali do Moniek na zakupy. Można było tutaj, był nawet sklep z alkoholami.
No albo chyba ten słynny targ był.
Targ, ale pytanie właśnie gdzie, bo z tym targiem no, jest troszeczkę w różnych miejscach.
No to gdzie był?
On był, zdarzało się, że był tutaj przy kościele, zdarzało się, że był obok dworca, był też na ulicy Ełckiej, no teraz mamy go umiejscowionego przy ulicy Kolejowej.
Mhm, ale tam pierwotnie tam go nie było.
Pierwotnie nie. Opodal tego miejsca, właśnie już wspominałem wcześniej, jak rozmawialiśmy, że, że, że była piekarnia, pierwsza, chyba pierwsza moniecka piekarnia e, prowadzona przy, przez Żydów.
Petarda.
No tak się, takie były czasy. Mońki akurat leżą w takiej okolicy, gdzie jest, obok mamy stare bardzo miasteczka, z bardzo z piękną historią. Mamy Knyszyn, mamy Goniądz, tutaj z kolei mamy Trzcianne. No, jest pewna zazdrość w tych miasteczkach, zresztą <laughs> ostatnio też jej doświadczyłem, że twierdzą, że ludzie z Moniek dali łapówkę po to, żeby przez Mońki kolej przechodziła, tylko że kto miał tą łapówkę dawać, jak tutaj nikt nie mieszkał? No chyba że miejscowe zwierzęta, ale nic one na ten temat nie wiedzą, a przynajmniej nie zostawił żadnej wi-
A bo proszę Państwa, miasto, które ma dworzec i kolej, to rzeczywiście zyskuje na randze.
Tak, zdecydowanie.
To...
Do dzisiaj w Knyszynie i w Goniądzu zazdroszczą tego, że przez Mońki kolej przechodzi. Zresztą, szczerze powiedziawszy, w okresie już po drugiej wojnie światowej Knyszyn i Goniądz no, bardzo mocno straciły na znaczeniu. Ale to nie wynikało z tego, że, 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 że Mońki chciały to zabrać. Po prostu no, taka jest kolej rzeczy. Wcześniej Knyszyn leżał przy szlaku prowadzącym w kierunku z Warszawy w kierunku na Litwę, tak samo i Goniądz. Czasy się zmieniły.
Ale historia propos kolejnictwa to też jest bolesna, dlatego że z naszych Moniek to i wywózki te były.
Tak, to znaczy dworzec w Mońkach ma też swoją taką smutną część historii, bowiem nie tylko tutaj wyjeżdżało się, żeby podróżować, ale też w okresie drugiej wojny światowej najpierw stąd wywożono mieszkańców Moniek i najbliższej okolicy na Syberię. Zresztą do dzisiaj niektórzy, niektóre osoby z okolicznych wiosek, już większość z nich niestety nie żyje, a jeszcze kilka lat temu dla nich Mońki źle się kojarzyły, bo stąd pojechali na Syberię. Ostatni transport na Syberię odszedł, wyjechał z Moniek nad ranem dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego, dwudziestego, przepraszam, dwudziestego pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, a więc na dzień przed atakiem Niemiec na Związek Sowiecki.
Później okres dwudziestolecia, okres okupacji niemieckiej, no to dworzec w Mońkach, niestety z dworca w Mońkach odjeżdżają transporty z Żydami.
Mhm.
Do Moniek są przywożeni Żydzi z okolicznych miejscowości na miejscowym posterunku żandarmerii, która mieścił, który mieścił się na rogu ulic Strażackiej i Białostockiej. Znajdowały się takie baraki, w których tych Żydów przetrzymywano, ładowano ich do wagonów i wywożono stąd niestety do obozów koncentracyjnych, do obozów pracy. Przed wojną w, w Mońkach w sumie mieszkało około czterdziestu osób narodowości żydowskiej.
Mhm.
Nikt z nich nie przeżył, a przynajmniej nic na ten temat nie wiadomo.
Mhm.
Smutne. Są osoby, historia w ogóle jest tragiczna. A tak jeszcze wracając do dworca monieckiego, ostatnio e, przeczytałem taką książkę pana Przemka Borowika, pracownika, zresztą też przez pewien czas mieszkał w Mońkach, obecnie pracownika Muzeum Sybiru w Białymstoku, że, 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 że dla niektórych Sybiraków, dla niektórych osób, które zostały zesłane w głąb Związku Sowieckiego w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden, dworzec w Mońkach był tym miejscem, skąd wyjeżdżali na tą Syberię i był miejscem, gdzie kończyli tę swoją wywózkę. Właśnie jest to, no, on opisał właśnie los takiej kobiety, która na Syberii pochowała praktycznie całą swoją rodzinę, a gdy przyjechała do Moniek, to dowiedziała się, że jej brata zabili partyzanci.
Mhm.
Niestety historia jest straszna, czasami.